Na początku, to znaczy w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, nikt nie obchodził urodzin Jezusa, bo przede wszystkim nikt nie wiedział, kiedy Jezus się urodził. Mateusz i Łukasz podają dwa okresy sprzeczne i dalekie od jakiejkolwiek precyzji. Jeden mówi, że Jezus urodził się pod koniec życia Heroda Wielkiego, czyli pomiędzy VI a IV rokiem przed naszą erą, wymyślając z sufitu tak zwaną rzeź niewiniątek. Drugi twierdzi, że urodził się w czasie spisu powszechnego, zarządzonego w VI roku naszej ery, tuż po aneksji Palestyny przez Rzymian. Jeśli więc rok urodzenia Jezusa nawet w przybliżeniu nie był znany, tym bardziej nie był znany dzień i miesiąc. Wcześni chrześcijanie uważali robienie święta z urodzin za zwyczaj barbarzyński, w czym byli zgodni ze Starym Testamentem, gdzie biblijni prorocy ze zgorszeniem wyrażali się o urodzinowych celebracjach, twierdząc, że przyjście na ten padł łez, cierpień i nieszczęść wcale nie jest powodem do radości. Również pierwsi twórcy religii chrześcijańskiej podzielali ten sam pogląd aż do trzeciej dekady IV wieku. Bo niektórzy żydowscy władcy, faraonowie, cesarze rzymscy oraz greccy i rzymscy patrycjusze obchodzili swoje urodziny z wielką pompą i z tej okazji zabijane były olbrzymie ilości zwierząt oraz ginęły tysiące niewolników w czasie organizowanych wtedy igrzysk. Mniej więcej na początku I wieku przed naszą erą w Cesarstwie Rzymskim zapanowała religia mitrajska i była obowiązującym wyznaniem aż do momentu, gdy została wyparta przez chrześcijaństwo w początkach IV wieku. Noc z 24 na 25 grudnia jest słonecznym przesileniem, gdy słońce zaczyna wracać z nad zwrotnika Koziorożca na niebo północnej półkuli. Ponieważ Mitra był czczony jako Bóg Słońce, pierwszy dzień jego powrotu był świętem we wszystkich krajach wyznających tę religię, w tym w koloniach cesarstwa oraz na terenie obecnej Francji i Niemiec. W Rzymie dzień 25 grudnia był świętem religijnym i państwowym. Organizowano wielkie igrzyska, podczas których na stadionach Rzymu walczyli gladiatorzy, a dzikie zwierzęta sprowadzone z Afryki rozszarpywały setki niewolników ku uciesze ucztującej, pijanej gawiedzi, cesarza i państwowych dostojników.
Ponieważ Rzym szalał w tym czasie, rzymskie gminy chrześcijańskie mogły się niepostrzeżenie spotykać i odprawiać swoje rytuały. Dopiero w latach 50. IV wieku oficjalnie ustanowiono ten dzień jako chrześcijańskie święto narodzin Jezusa, chociaż dyskusje i kontrowersje na ten temat wśród wyższego duchowieństwa trwały od lat 30. Zapewne początkowo były to zwykłe spotkania, być może dłuższe i bardziej uroczyste, ale głównym ich celem były wspólne modlitwy i śpiewanie hymnów na cześć Jezusa. Coraz bardziej uroczyste celebrowanie tego święta zaczęło się dopiero pod koniec IV wieku, o czym wiemy z pism Jana Chryzostoma. Współczesne barbarzyństwo świąt tzw. Bożego Narodzenia polega na istnej rzezi niewiniątek, którą robi się wśród zwierząt, ptaków i ryb, nazywanych czule przez Kościół mniejszymi braćmi. Ile alkoholu wypija się przy tej okazji, trudno sobie nawet wyobrazić. Krew się leje na drogach, bo w krajach chrześcijańskich w okresie świątecznym jest najwięcej wypadków. Na świętach Bożego Narodzenia robi kokosy przemysł i handel. W okresie świątecznym rośnie nasze ego. Za wszelką cenę chcemy przeskoczyć i zaćmić bliźnich oraz pokazać, jacy to my jesteśmy bogaci, zaradni i pobożni. To prawda, im więcej jest zewnętrznej oprawy, im więcej ceremonii, rytuałów i uroczystej pompy, tym mniej w tym duchowości i prawdziwej pobożności. W czasie świąt nie mamy okazji skupić się ani przez chwilę. W kościele odświętny hałas, z tej strony pachnidła, a z tamtej opary gorzałki, przepychające się tłumy, rewia mody itd. W domach stoły zastawione mięsiwem i butelkami. W międzyczasie wędrówki ludów od nas do was. W tej tradycyjnej celebracji świąt ginie myśl przewodnia i cel. Być może ktoś tam z łezką wokół wspomni o dzieciątku, lecz zaraz potem zapomina o nim podczas tradycyjnego obżarstwa, opilstwa, obmów i plotek. Któż pamięta o jego naukach, o jego życiu pokornym i skromnym? No cóż, miło jest mieć pachnące drzewko w domu, ale jakim kosztem? Miliony młodych świerków i jodeł idą pod topór przed każdymi świętami, aby po 2 tygodniach wylądować na śmietniku. To jest również zabieranie życia.
Ta piękna tradycja też została pożyczona z mitraizmu. Legenda mówi, że Mitra urodził się w cudowny sposób i ukazał ludziom wsparty na jodle, trzymając w dłoni kulę. Choinkę spopularyzował w północnej Europie biskup Bonifacy, który nawracał pogan w Niemczech w VIII wieku i nakazał zastąpienie jodłą święty dąb Odyna, który do tamtej pory był ubierany przed 21 grudnia podczas tamtejszego święta Julu. Choinka przyszła do nas z Niemiec stosunkowo późno, bo na przełomie XVIII i XIX wieku. Warto przy okazji wspomnieć, że opowieść o trzech królach występująca w Ewangelii Mateusza została żywcem przepisana z pism zoroastriańskich. Z tego samego źródła pochodzi również informacja o gwieździe betlejemskiej, którą niektórzy astronomowie kojarzą z wybuchem supernowej parę stuleci przed naszą erą, czyli na grubo przed narodzeniem Jezusa. Jak widzimy zatem, Kościół nie przebierał w środkach i swobodnie pożyczał sobie opowieści i zwyczaje innych religii. I tu też widzimy wpływ mitraizmu, który opierał wiele swoich koncepcji i rytuałów na bazie siódemki. Gdy religia ta stała się państwowym wyznaniem cesarstwa, siódmy dzień tygodnia obwołano dniem wolnym od pracy. Choć żydowscy chrześcijanie w Palestynie i w Małej Azji nadal przestrzegali szabasu, który trwa od piątkowego wieczoru do sobotniego wieczoru, w Rzymie gminy chrześcijańskie odpoczywały w niedzielę zgodnie z miejscowym nakazem. Kiedy jednak chrześcijaństwo stało się państwową religią cesarstwa i Rzym stał się centrum i siedzibą papieża i najwyższego duchowieństwa, niedziela stała się dniem świętym w całym świecie chrześcijańskim. To prawda, czekamy na ten nastrój, obiecujemy sobie wiele, cieszymy się na samą myśl o świętach. Za czasów PRL-u człowiek poświęcał się i stał po całych nocach w kolejkach, żeby niczego na stole nie zabrakło i żeby święta naprawdę były świętami. A gdy zasiadł do stołu, jego nastrój poprawiał się z każdym wypitym kieliszkiem i z każdym kęsem zakąski. Lecz taki nastrój jest tylko nędzną namiastką. Na drugi dzień łeb pęka od kaca giganta, a brzuch nie może strawić nadmiaru jedzenia. Niektórzy mają dodatkowo moralnego kaca, bo przypominają sobie mgliście, jakie bzdury wygadywali w pijanym widzie.
A może spróbujmy inaczej. Może przez ścianę z nami mieszka jakiś emeryt, który ledwo wiąże koniec z końcem. Może po ulicy szwenda się bezdomne i głodne dziecko, patrząc ze smutkiem na rozjarzone choinki widoczne przez okno. Pomyślmy o tym. Podzielmy się nawet, gdy sami mamy niewiele. Przypomnijmy sobie, co Jezus powiedział o miłości bliźniego. Nawet jeśli nam samym nie dostaje dóbr materialnych, zawsze możemy i powinniśmy podzielić się miłością. Każdy jej potrzebuje, a niektórzy potrzebują jej więcej niż inni. Miłość ma to do siebie, że jej nigdy nie ubywa, gdy się nią dzielimy, lecz rośnie, rośnie i rośnie. Zamiast dawać ciężko zarobione pieniądze na budowę nowych kościołów, pomników i na tace, dajmy komuś, kto naszej pomocy naprawdę potrzebuje. Komu te 10 złotych na moment poprawi życie. Robiąc dobry uczynek, nie oczekujmy satysfakcji i nie wpadajmy w dumę. Cieszmy się, że mogliśmy pomóc, że sprawiliśmy przyjemność bliźniemu, że poprawiliśmy jego nastrój. Róbmy to często. Niechaj czynienie dobra stanie się naszym nałogiem. Dopiero wtedy nasz nastrój będzie naprawdę świąteczny i trwać będzie nieprzerwanie przez cały rok. Życzę wszystkim spokojnych świąt.